A dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będziemy walczyć z GLK, w którym klient zgłasza jakieś dziwne problemy z uruchomieniem, czy też brakiem możliwości uruchomienia samochodu i jakiegoś dziwnego rodzaju historie związane z na przykład niewyłączeniem się zapłonu. Więc jest to samochód po liftingu. Mamy tutaj 2013 rok. Do samochodu są dwa kluczyki, oba chińskie. Więc zobaczymy, czy uda się zobaczyć objaw. Oprócz tego sprawdzimy, czy jakieś kody usterek się zapisały, czy nie i co tutaj może być nie halo. Wstępnie obstawiam stacyjkę, bo w tym przypadku, jeśli mamy tutaj siedmiobiegową skrzynię biegów, to w tym aucie nie ma blokady kierowniczej, więc obstawiam, że tutaj problem może być w samej stacyjce. Tak czy inaczej musimy cokolwiek wiedzieć, żeby ją wymienić, a jeżeli nie będziemy wiedzieli nic, to i tak ją wymienimy, no bo przecież trzeba coś zarobić. Ok, no to zapraszam Was do oglądania. Podpinam się lunchem, szybko sobie sprawdzimy parametry i zobaczymy, czy jakieś błędy są widoczne. W stacyjce kodów usterek nie mamy żadnych, więc zobaczmy, czy na przykład w liczniku mamy jakieś błędy, albo nie chce mi się skanować wszystkiego, więc spróbujemy sobie zobaczyć licznik. Kilka takich sterowników, które są między innymi powiązane z zapłonem. Możemy jeszcze sterownik silnika, ewentualnie co tu jeszcze? W module SAMU tak samo można zweryfikować, czy jakieś błędy są. Nie chce mi się skanować wszystkich systemów, więc zrobimy szybką weryfikację tylko. Brak błędów w liczniku. Też nie mamy błędów. A może jeszcze skrzynię biegów. Dobra, i w skrzyni biegów mamy zakłóconą komunikację z elektryczną stacyjką. Ok, więc to już jest jakiś ślad, który nas kieruje do stacyjki. Przejdźmy dalej do jeszcze sterownika silnika. Tu mamy tylko za niski poziom paliwa osiągnięty. To jeszcze ISM, ponieważ ISM jest razem ze skrzynią jako dodatkowy moduł, ale na tym samym kanie. O, to jeszcze ESP.
Dobra, czyli tu mamy skanem jakąś zapisaną usterkę i aktualną w ESP, która jest wysyłana przez licznik. Dobra, to jednak robię cały skan. Zobaczmy jednak, co się wszędzie świeci. Z pozostałych sterowników mamy jeszcze błąd w tylnym module SAMU i tutaj mamy też błąd z zacisku 15 i jest to informacja o nieprawidłowym sygnale, więc ten sygnał też wychodzi cyfrowo ze stacyjki po kanie, więc tutaj również obstawiam, że idzie to wszystko w kierunku samej stacyjki. Zobaczmy jeszcze w radiu, czy coś jest, ponieważ o ile dobrze pamiętam, to jeszcze chyba coś z radiem było zgłaszane. W sensie, czy się wyłącza? Nie, dobra, w radiu nie mamy błędów. Ok, no to nic. W takim razie, jeżeli tutaj wszystko kieruje nas do stacyjki, teraz pytanie, co dalej możemy z tym sprawdzić, co możemy tutaj zmierzyć. Są to zakłócone komunikacje, które jeszcze sobie pod kątem samego sygnału CAN nie obawiam się, że coś tutaj się będzie działo. Do stacyjki dochodzi więcej niż jeden CAN, więc z zasilaniem tutaj, jeżeli byłby problem, to i tak to nie byłaby taka sytuacja, że przy wyłączeniu zapłonu nagle by się 15 nie wyłączyła, więc no ta informacja by nie wyszła na sieć CAN, ale byśmy mieli więcej błędów moim zdaniem z zakłóconą komunikacją z tą stacyjką, więc dlatego zastanawiam się nad samą stacyjką cały czas. Ok, zobaczmy sobie, jak wyglądają poszczególne parametry w stacyjce, statusy zacisków, czyli tu mamy tak, wszystkie zaciski są wyłączone w tym momencie, kluczyk mam wyjęty. Jak włożę, powinniśmy najpierw zacisk 15C i jest 15C aktywny. Teraz przy pierwszym położeniu mamy 15R, teraz się pojawi 15 i 15X, no i 50 to jest odpalenie silnika. Zobaczmy. Tak, w tym momencie wszystko działa. Objaw jest sporadyczny, więc też jakby wcale nie jest powiedziane. O, wyłączyłem.
Mam w tym momencie wyłączony zacisk 15, a silnik dalej chodzi. Włączam, wyłączam. Zobaczcie. I nic się na zaciskach tutaj nie zmienia. Tutaj mamy czysto. A teraz silnik pracuje. <laughs> Na wyświetlaczu od licznika mamy, że jest zgaszony silnik. Teraz daję na rozruch. Wyłączam. No i silnik nie gaśnie. I co ciekawe, zacisk 15, no w tym mamy wszystko na, teraz mamy wszystko na off. Więc wyciągam kluczyk ze stacyjki i dopiero silnik zgasł. Wkładam jeszcze raz. Mamy 15. Nie mamy 15R. Po przekręceniu, teraz mam na 15R przekręcony. Nic się nie dzieje, nic się nie zmienia na wartościach. Wrzucam następny. Teraz nie mogę odpalić silnika. Mamy go. Dobra, problem jest w stacyjce. No, jest objaw, jest dużo łatwiej. No to lecimy z tematem. Z tematem wyciągamy stacyjkę. W stacyjce teraz błędów nie ma żadnych. Jest to standard, jeśli chodzi o stacyjki, że nie ma tu błędów. Nie jest to kontrolowane przez stacyjkę. No więc tak jakby to wszystko, co mi było potrzebne. Ok, więc mamy rozebraną część samochodu do wyciągnięcia stacyjki. Lewy wlot się wyciąga, później odkręca się obroże od stacyjki, czyli ten pierścień regulujący. Wyciąga się cały ten plastik, bo on jest na zatrzaski i później się wyciąga plastik, który jest dookoła licznika. No i tu mamy otwór, którym wyciągamy sobie stacyjkę. Więc można powiedzieć, że nie trwa to długo, całe 5 minut, żeby ją wyciągnąć stąd. No i działamy z kodowaniem drugiej stacyjki. Jeszcze ją otworzę. Teoretycznie nie muszę jej otwierać, bo do odczytu nie potrzebuję nic więcej. No ale tak czy inaczej możemy zobaczyć, czy coś w środku widać. Mamy stacyjkę wyjętą. Ciekawostką jest to, że tu są 4 naklejki naklejone na niej. Nie wiem dlaczego. No ale tak jest. No nic, rozbiorę ją, zobaczymy, co tu jest grane. Mamy 3 śrubki, dwie widać. Jedna, druga, trzecia jest pod naklejką.
Dobra, stacyjkę mam rozebraną. Nie ma tutaj fizycznie za bardzo co do zauważenia, ponieważ musiałbym rozlutowywać i wyciągać tą plastikową górną część. Natomiast jakoś mega dużo kurzu tutaj też w środku nie było. Tak czy inaczej, czas to pieniądz i nie zamierzam się zastanawiać, czy wróci auto, czy nie. Mam drugą stacyjkę, co prawda ta stacyjka jest nieco... Stacyjka ma trochę inny numer, jest to starsza wersja o jeden numer. Widzimy, że jest 10 roku, auto jest 13, no i to jest jakby poprzedni numer tej, którą w samochodzie widzieliśmy. No więc taką stacyjkę mam na tak jakby stanie, więc i tak zakoduję tą stacyjkę, zobaczymy, czy wszystko będzie działać. Jeżeli będzie jakiś problem, to się wtedy no, będziemy musieli zamówić taką stacyjkę, jak jest w aucie i tyle. Natomiast na szybko koduję tą i sprawdzamy, co dalej. Stacyjkę mamy podłączoną, jak widać, do VVDI po kablu, czyli z jednej strony jest zasilanie doprowadzone tylko do stacyjki. Nie robię tego przez power adapter, ponieważ tą stacyjkę, z tego co widzę, robi bez power adaptera automatycznie, więc w tym momencie zostało 6 minut. Ok, stacyjkę mamy dopisaną. Stacyjkę mamy zaprogramowaną, więc wkładam ją do auta. Od razu sprawdzimy, co będzie się działo, ponieważ najpierw nie będzie widział kluczy, dopiero jak włożymy klucze, to się aktywują i przetestujemy później, czy wszystko działa. Więc zapinam. Więc jak widać, no dobra, centralny zamek nam działa, aż dziwne, że bez aktywacji od razu działa, na jednym i na drugim też. No to wkładamy kluczyk.
Uruchamiam zapłon. Kluczyk jest wczytywany, proszę czekać. Dobra, mamy go. Odpalam. Przebieg w samochodzie mamy aktualny. Błędów żadnych nie ma. Gaszę. Wyciągam. Ok, wkładamy drugi. Kluczyk jest wczytywany. Rozruch. Dobra. Działa. Mamy wszystko poskładane. Loguję się do stacyjki. Zobaczmy, co w stacyjce teraz testerem diagnostycznym zobaczymy. Mamy tylko błąd zakłóconej komunikacji z ISM-em, ale to ze względu na to, że była odłączona stacyjka i podłączona na stole, więc to możemy usunąć. OK. Odczytamy sobie jeszcze raz kody błędów. Nie ma. I wchodzimy do wartości statusów. Przechodzimy do zacisków. Teraz mamy zapłon włączony. Wyjmuję kluczyk i sprawdzamy po kolei. 15C jest, 15R jest, 15 jest, 15X. Odpalamy silnik. Dobra, niech sobie chwilkę pochodzi. Gasimy. 15 i 15X się wyłącza, 15R się wyłącza i po wyjęciu 15C też się wyłącza. Dobra, na ten moment przetestowałem to już kilka razy, nie ma żadnych problemów. Zobaczmy jeszcze na przykład w sterowniku licznika. Wcześniej były jakieś błędy komunikacji ze stacyjką. Zobaczmy, czy teraz jest jakaś informacja, czy... Chociaż nie kasowałem wcześniej tego błędu. Ok, błąd mamy jako zapisany. Wcześniej był aktualny i zapisany, teraz jest jako zapisany. Więc kasujemy. Spróbujemy go jeszcze raz odpalić. Dobra, błędy nie wracają.
Ok, i jeszcze w skrzyni biegów mieliśmy błąd zapisany. Ok, to też kasuję. No i dobra. Na ten moment wygląda na to, że wszystko działa. Jeździć, obserwować. Więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam wszystkich. Cześć.